Kasiu, pogadajmy o rajstopach.
O tak, zdecydowanie masz rację. Pogadajmy o rajstopach. Tych cienkich, błyszczących, co rozdzierają się często przy pierwszym spojrzeniu. I dokładnie tych, co potrafią kosztować 70 zł. I tych, które często są jednorazowe. Pamiętamy, że rajstopy to jest czysta pepa. Poliester, elastan, poliamid i akryl. Pepę chyba wszyscy znamy, nie zawsze ją kochamy. Pepa to jest dokładnie to, co nie oddycha, nie współczuje i nie powstało z myślą o człowieku, a na pewno ludzkim ciele. Czy anons do rodziców i babci. Nie wciskajcie dzieci w syntetyczne, cienkie rajstopki. Jeśli chcemy nosić spódniczki zimą, no to jesteśmy zmuszone do tego, by korzystać z rajstop. I my, dorosłe osoby, możemy robić to świadomie, ale dzieciom tego nie róbmy. Rajstopy są syntetyczne, rozkładają się kilkaset lat. Czasem coś, co nam posłuży jeden wieczór, planecie szkodzić będzie przez 200 czy 300 lat. To jest mega dziwne, prawda? Z punktu ekologicznego ten produkt jest absolutnie bez sensu. Dla dzieci nie powinien istnieć. Mówię o tych syntetykach, nie o bawełnianych czy wełnianych rajstopkach. Ten cost per wear przy rajstopach jest dość wysoki ze względu na to, że jak kupujemy rajstopy za 70 zł i założymy je raz, no to cost per wear wynosi 70 zł. Jeśli założymy je dwa razy, no to 35, ale to jest nadal mega dużo. Jestem ciekawa, jaki jest Wasz stosunek do rajstop i czekam na Was w sekcji komentarze. Pa!
Zaobserwuj Kasię, bo to jakościowa facetka.